Dobra, żeby zajebisty programistą, już Ci pokazuję, co trzeba zrobić. No ogólnie, żeby wchodzić, to tak. Pierwsze, co musisz zrobić, to poznać, dlaczego ty chciałbyś być programistą. Więc wchodzisz na just join, just join i T. I klikasz Enter. No i praca, dobra, praca, praca. Tu już jak jesteś na just join, to teraz już wiesz wszystko. Ja Ci chłopie to tłumaczę, jak to mieć wszystko. Tam dziewczynom. Pierwsze, co Cię interesuje, to jest to location. Location jest ważny. Jeśli jesteś bardzo leniwy, to klikasz tak. Remote Poland. No bo jesteś w Polsce, a remote to jest ten. No, że pracujesz w ogóle z domu cały czas. I klikasz, co Cię interesuje. Oczywiście, że interesuje Cię siano. Więc tak, sort by, po czym chcesz posortować? No po sianie, więc tu klikasz highest salary. Jak już masz to highest salary, to już wiesz, że tam dobrzy programiści to tam u góry zarabiają od pięćdziesięciu do stu tysięcy. No i trzeba wiedzieć, trzeba wiedzieć w ogóle, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć to siano. No więc klikasz te, patrzysz, no więc tak, żeby mieć ten sto koła, no to musisz znać C dodać, dodać, Linux i regular i tu masz description. No dużo tego jest, kto by to czytał, jeszcze jakiś tam język nie znam. Ja ci chłopie powiem teraz. Jeśli nie znasz ogólnie tego języka, no to to jest angielski, no tyle wiem. No i co trzeba zrobić? No nie znasz, kto by się uczył angielskiego, przecież programiści są leniwi, więc nie będą tego robić, nie będą tego robić. Robisz tak, klikasz lewym przyciskiem myszy, zapamiętaj sobie lewym, tutaj i <laughs> zaznaczasz to, tak? Ciągniesz w dół. Jak tu są dziewczyny, to mogło mi się skojarzyć, ale to, no i tu klikasz kopiuj. I teraz piszesz tak. Wpisujesz tu translate i klikasz Enter. No jak masz już to, no dobra, jakich brakuje mi funkcji, co to mi wyskoczyło? I klikasz tu tłumacz Google. Kliknę, no jakbyś nie wiedział, którym kliknąć, to lewym jak chcesz. No i klikasz tu prawym i klikasz, powinno być wklej. Nie widzę tego, no to kontrol V, kontrol V i to ci się wklei. I to wymieniasz, wykry, sam sobie wykrył angielski. No zarabiaj dwa tysiące wywiad. Twój problem? Twoi koledzy, no jaki mój problem? Ja chcę siano, nie żadne problemy. Umowa, jak się do nas zgłosić, co trzeba aplikować z innymi, dwoma osobami innymi. Wysiłek dwanaście, wysiłek słowo, no to to za dużo chcą, ja się nie chcę wysilać. Yy, żadnych agencji, nie, no to ta oferta jest słaba. sto koła? Nie, to jest słabe, słabe to jest. Dobra, weźmy inną. No to za czterdzieści pięć, to, to ta już nie wiadomo, co to jest. Ta za czterdzieści pięć, trzydzieści, czterdzieści pięć. No też jest fully remote, no to znaczy, że wiesz, że sobie z domu pracujesz i czyli tak, no, no z domu to wiadomo, nikt cię nie kontroluje, jest spoko. No to klikamy, co trzeba tam zrobić. Hmm, Aleje Jerozolimskie, Warszawa.
To mi się jakoś, no dobra, nieważne. No i to trzeba tak, Java, co dodać, jakieś Harvey, Advanced, coś tam. Remotely, trzydzieści czterdzieści kloców. No i tak, czterdzieści pięć kloców monthly. No to monthly, no to jak to wiesz, no to wiesz tak, kopiuj. No i jakbyś nie wiedział, no to monthly to znaczy, że możesz przytulić ten hajs. No jaki jest monthly, mi przetłumaczył, wykryto polski, w ogóle, no popatrzcie. Tu Google tłumacz niby jest dobry, a nawet nie wykrył, że angielski, no to już jesteś inteligentny. No to czterdzieści pięć kloców miesięcznie. Na co to wydasz? No nie wiem, na co będziesz chciał. Kto chciał. Singapore. Dobra, trzeba to skopiować. Co oni chcą za te czterdzieści? No czekajcie, to czterdzieści kloców. czterdzieści, a tu piszą, że czterdzieści pięć kloców. No to już tu piszą, że niby czterdzieści pięć. Tu czterdzieści, no to, no to monthly up to. No to up to to znaczy w ogóle, że do. No to musi tak, no nie, nie, no patrzysz w ogóle na to wytłuszczone. No to tyle chcesz hajsu, nie? Nic cię innego nie obchodzi. Monthly sto procent remote. No i co? No i flexible, no to dobrze zapracujesz, ja się to będę tłumaczył. To znaczy, że pracujesz flexible, to znaczy, że ty musisz tam ósma, tam kurwa szesnasta, czyli sobie pracujesz kiedy chcesz, co nie? No i paid leave to, że masz te urlopy płatne, nie? No to nie jestem pewny, ale sobie sprawdzę jeszcze. No, kto by to paid leave sprawdzę, czy sprawdzę, co to znaczy paid leave. No co mi się skopiowało? No kurwa. Paid leave. Co to znaczy? No urlop płatny, no i dobrze, no to przyjdź z gołą dupą. Znaczy, no nie musi być goła. Co tam mi skoczyło w ogóle? Kurwa, anuluj. Remote, <laughs> czterdzieści pięć kloców. Będą mi płacić. Co tam mam jeszcze? No patrzysz w offer. No to w offer kopiujesz, będziesz wiedział, co będziesz miał, nie? Co oni oferują? No znowu mi się nie skopiowało, no co za chujostwo, no. Dam szukaj, nie kopiuj, dobra. Dobra, jeszcze raz. Przepraszam, zdenerwowałem się. W offer czterdzieści pięć miesiąc, B dwa B, zdalna, nawet po pandemii. No i dobrze, sobie siedzę w domu i tyle. Udział w puli premiowej, międzynarodowy zespół, elastyczne godziny pracy, płatny urlop. No i to mi się podoba.